Bracie, różnica między mężczyzną z zasadami a mężczyzną z potrzebami to jak między lwem a pudlem. Obaj mają zęby, ale tylko jeden potrafi polować. Facet z zasadami mówi nie, nawet jak go ciągnie, aż mu żyły pulsują. Bo on wie, że jego spokój, godność i autorytet są warte więcej niż chwilowy dotyk. Nie goni, nie tłumaczy się, nie błaga. Jak widzi brak szacunku, odwraca się i znika. I to właśnie dlatego kobiety go szanują. Bo on nie udaje wartościowego. On po prostu jest. A facet z potrzebami to typ, który pisze: hej, może jednak się spotkamy. Po tym jak go zlała 3 razy. To ten, co tłumaczy sobie, ona po prostu ma trudny czas, podczas gdy ona w tym trudnym czasie siedzi na kolanach innego. Facet z potrzebami zrobi wszystko, byle nie być sam. Przyjmie każdą kobietę, byle była ciepła obok. Zgodzi się na bycie planem B, C, a nawet Z, bo jego największy lęk to cisza w telefonie. I wiesz, co jest w tym najśmieszniejsze? Kobiety to czują od pierwszej sekundy. One czują desperację jak rekin krew w wodzie. Facet z zasadami nie musi nic mówić. Jego postawa krzyczy: nie potrzebuję cię, ale mogę cię chcieć. A facet z potrzebami krzyczy: proszę, zauważ mnie. Bracie, zapamiętaj to. Kobieta nie szanuje faceta, który ją potrzebuje. Szanuje faceta, który potrafi obejść się bez niej. Bo mężczyzna z zasadami potrafi być sam, a mężczyzna z potrzebami, nawet w związku, jest samotny.